Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony MaikelB, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zajmiemy się poradnikiem do Twitcha. Zapraszam do materiału. Podsumowując w kilku zdaniach tą postać w teraźniejszym sezonie, powiem wam jedno. Cieszę się osobiście mega z tego powodu, że Twitch otrzymał spore przeliczniki pod AP ze względu na swoją pasywkę, jak i oczywiście pozostałe umiejętności. I dzięki temu zastosowaniu można składać go pod AP. Także w dzisiejszym odcinku zajmiemy się wszystkimi wadami, wszystkimi zaletami tej postaci, także zapraszam do materiału. Zaczynając oczywiście rozgrywkę, przejdźmy do samych runek, czyli oczywiście od omówienia. Gramy przede wszystkim, moi drodzy, Hail of Blades na Twitchu ze względu na to, że nasz Twitch opiera się na tym, że klikamy kilka razy autoatak i następnie używamy naszej umiejętności E, aby przeciwnika o dziwo dobić za pomocą naszej pasywki. Dlatego przede wszystkim najszybciej warto składać sobie Hail of Blades. Nie polecam tak naprawdę Press the Attack czy chociażby Conquerora na tego typu Twitcha, bo nie jest on zbytnio dobry. Natomiast pozostałe runki to są takie typowo runki przeznaczone dla hypercarry, czyli gramy Taste of Blood, gramy Eyeball Collection, żeby się skalować, Alacrity, żeby jeszcze szybciej wklepywać nasze autoataki oraz Relentless Hunter czy też Triumph, żeby być mobilnym i jednocześnie w ważnych sytuacjach się ratować. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o clear, clear jest bardzo mocno specyficzny, jeżeli chodzi o samego Twitcha, ponieważ zaczynamy od strony bottom side'u za każdym razem, ponieważ im większa pomoc, tym lepiej w zdecydowanym stopniu dla nas, ponieważ w tym momencie możemy tak naprawdę nie tracić dużo HP, w dodatku możemy zgankować bardzo wcześnie mida. I to przede wszystkim jest bardzo ważne, żeby na takim tego typu Twitchu zabezpieczyć właśnie m.in. mida i zrobić ganka na drugim poziomie. Jeżeli zaś na przykład przeciwnika nie ma, bo nie wiadomo z jakich powodów nagle wyszedł sobie do tyłu, to od razu po red buffie czy chociażby po blue zmierzamy oczywiście na drugą stronę. Takim Twitchem totalnie omijamy raptorki, omijamy w dużym stopniu wilki czy choćby golemy, z racji tego, że nasza postać nie opiera się zbytnio na tankowatości. Za wszelką cenę staramy się zdobywać oczywiście kampa za kampem w taki sposób, żeby oczywiście tego HP dużo nie tracić, jednocześnie żeby zyskać trzeci level. Dzięki temu clearowi oczywiście jesteśmy w stanie utrzymywać się na easy w dżungli, ponieważ nasze HP pozwala nam na to, żeby od razu po tych kampach zgankować. Także miejmy nadzieję, że uda się pokazać Wam inicjatywę m.in. na topside, bo widzę, że Mordekaiser jest na niskim stosunku HP. I za chwilę oczywiście przejdziemy do klasycznych umiejętności, do omówień wszelakich rzeczy, także za chwilę Wam to oczywiście oznajmię, tylko wyłączę sobie na szybkości quickcasty. Tak wyglądają, moi drodzy, ganki na tej postaci. Pierwsze co, odpalamy oczywiście sobie umiejętność Q, aby być niewidocznym dla przeciwnika. Natychmiast używamy po prostu naszych umiejek do tego stopnia, żeby przeciwnika zabić. Niestety akurat dostał on shielda, także nic na to nie poradzę, ale przynajmniej żeśmy zgarnęli fraga na nasze konto.
Tak się właśnie prezentowała akcja typowa Twitchem, czyli za każdym razem jak gankujecie tą postacią w early game'ie, musicie odpalić Q, żeby być niewidocznym, akurat w czasie trzeciej minuty, czy choćby nawet i na drugim poziomie, jak gankujecie o dziwo mida, nie ma w ogóle żadnej szansy, że ktokolwiek będzie gankował poboczne krzaki w tak szybkim czasie. I Twitchem najczęściej opieramy się na tym, że faktycznie staramy się jak najczęściej gankować aleję przeciwnika jak tylko się da. W dużym stopniu opieramy swoją uwagę na tym, żeby jak najszybciej budować przewagę, dlatego z tej strony również sami widzicie, że takiego o dziwo można przeciwnika naprawdę porobić i o wiele szybszym stopniu zwyciężać early game'a. Pomimo tego, że gank został nieudany, ja mam wrażenie, że on się o dziwo bardzo dobrze udał. Z tego powodu, że spaliliśmy przeciwnikowi flesza, nie dość, że jeszcze zyskujemy dodatkowo drobną przewagę w postaci obijania midlanera, to też w dużym stopniu sami widzicie, że przeciwnik nie ma szans w ogóle nic na nas zrobić. My tak za każdym razem możemy stać i go obijać, bo dla nas jest to naprawdę opłacalne. Odnośnie samych umiejętności na Twitchu, tylko zanim oczywiście przejdę do umiejętności, to możliwe, że zgarniemy tego żuka, bo widzę, że właśnie Lee Sin zmierza w tą stronę. Mam nadzieję, że tutaj mi oczywiście mój sojusznik pomoże, bo co jak co, jeżeli ten Lee Sin nie trafi faktycznie Q, to myślę, że na spokojnie przeżyjemy. Odnośnie samych umiejętności na tej postaci, co mógłbym wam powiedzieć? Naszym głównym aspektem robiącym damage jest pasywka. I tą pasywkę uatrakcyjniamy teraz o attack speeda. Nie kupujemy, moi drodzy, żadnego itemu mitycznego, za każdym razem staramy się zwiększać swoje attack speedy, jednocześnie mobilność, żeby jeszcze szybciej roamować na inne aleje i jednocześnie zgarniać fragi. Dlatego w tym przypadku składamy sobie berserkery. Za każdym razem składamy berserkery, nigdy jakiś tabolek, jakiś obuwi maga i tym podobnych spraw. Nasza postać opiera się, jak wspominałem, kilkukrotnie na autoatakach, dlatego warto przede wszystkim od tego rozpocząć. Analizując oczywiście kolejne umiejętności, przejdziemy oczywiście do tego za chwilkę, tylko postaramy się zgankować do tego stopnia, żeby faktycznie pomóc naszym kompanom i miejmy nadzieję, że faktycznie uda się tutaj zgarnąć jakiegoś fraga, albo nawet i asystę, też nie jest to w zupełności najgorsze zastosowanie. Także zaczynając od samego początku. Pasywką jest trutka. Pasywka może się wystakować na przeciwniku sześciokrotnie, przez co oczywiście dostarcza true damage. To polega oczywiście na tym, że przeciwnik otrzymuje trutkę i za każdym razem im więcej i im bardziej wystakujemy ją na przeciwniku, otrzymuje on większe, jeszcze bardziej nieuchronne obrażenia i dzięki temu im więcej jest tych staków i tak jakby większa animacja tego szczurka nad przeciwnikiem, nasza postać zadaje jeszcze więcej damage'a.
Tym samym oczywiście zdaję sobie sprawę, że na samym początku wiadomo, tego damage'a aż tak turbo wielkiego nie ma, no bo jak na razie nasza postać w ogóle z niczego nie bije. Natomiast wraz na przestrzeni tego gameplaya mam nadzieję, że pokażę jeszcze większy i jeszcze większy damage na tym herosie. Kontynuując oczywiście dalej, umiejętność Q. Umiejętność Q polega na tym, że nasza postać znika na pewien czas. Tej animacji Q nie można wyłączyć, czyli nie możemy odpalić Q i ponownie, żeby tej animacji wyłączyć, żeby mieć na przykład mniejszy cooldown. Ta umiejętność opiera się na tym, że nasza postać znika na konkretny czas, w tym przypadku jest to 10 sekund. Zyskuje ona w tym czasie, kiedy jest niewidoczna, movement speeda, także zyskuje dodatkową prędkość ruchu i w momencie, kiedy się pojawimy, nasza postać otrzymuje atak speeda. Sami widzieliście, że przez chwilę mieliśmy między innymi tutaj prędkości ataku 1.13, tak jak teraz w tym przypadku, i ona została zwiększona do 1.40. Tą umiejętność można kancelować za to na dwa przeróżne sposoby. Pierwszym jest użycie naszego autoataku w dowolną jednostkę, czy to warda, czy to kampa w dżungli, czy choćby przeciwnika. Natomiast drugim elementem jest między innymi użycie naszej umiejętności, jaką jest na przykład E czy W. Nasz Twitch na tej umiejętce jest widoczny, także jeżeli przechodzimy obok jakiegokolwiek pink warda, czy jakichkolwiek orakli i tak dalej, nasza postać jest widoczna. To nie jest tak, że błyskawicznie znikamy z wizji na jakichkolwiek pink wardach, nad nami występuje taki, można by powiedzieć, wykrzyknik, który właśnie wskazuje na to, że nasza postać jest dla przeciwnika widoczna. Dobra, miejmy nadzieję, że uda się tego Yasuo dobić. Chociaż nie mam takiej pewności, że przeciwnika dobijemy, ale widać, że się udało. Tak trochę mam wrażenie, że ten Lee Sin w drobnym stopniu gierki nie ogarnia, ale oczywiście mogę się mylić. Myślę, że możemy go nawet porobić, jeżeli by nadeszła taka szansa, ale z drugiej strony nie ma co ryzykować, nie ma co również sobie intować, także cofnijmy się teraz do bazy po kolejny przedmiot i kolejnym przedmiotem również nie jest przedmiot mityczny. Tak naprawdę nasza postać opiera się na typowym skalowaniu i jednocześnie kupowaniu przydatnych przedmiotów, które zwiększą jej damage, czyli kupujemy przede wszystkim fragmenty Nashortootha, żeby mieć jeszcze więcej attack speeda, bo dzięki temu nasza postać w jakimkolwiek stopniu jest w stanie utrzymywać się w dżungli i robić czy realizować konkretne dobre ganki. A natomiast Dark Seal wraz z każdym oczywiście fragiem czy udziałem w zabójstwie daje nam dodatkowe punkty AP. Jak wspominałem, nasza postać jest typowo postacią pod AP, także warto o tym pamiętać i takim Twitchem faktycznie wraz na przestrzeni między innymi takich fragów widzicie zdobywać kolejne i to kolejne staki.
Odnośnie umiejętności W, którą mogliście teraz ujrzeć, jest to umiejętność, dzięki której Twitch tak naprawdę wyrzuca w konkretne miejsce tak jakby coś na pozór takiego flakonika z trucizną i oczywiście użytkownik, który w to wejdzie, zostaje zeslowowany na kilka mniej więcej sekund. Oczywiście również w międzyczasie otrzymuje, jak sami możecie zobaczyć, dodatkowe staki trutki. Także jest to fajna umiejętność do rozpoczynania combo lub na kontynuowaniu. Tak naprawdę główne combo postaci opiera się na tym, że slowujemy przeciwnika, staramy się za wszelką cenę go kajtować, jednocześnie nabijać nasze przydatne staki, tylko po to, żeby natychmiast zadawać dodatkowe obrażenia. Umiejętność E, umiejętność, którą maksujemy od samego początku gameplaya, umiejętność polegająca na tym, że kiedy stakujemy oczywiście naszą pasywę na przeciwniku, natychmiast możemy ją odpalić, zadając jednocześnie nieuchronne obrażenia. Oczywiście im więcej staków na postaci, tym lepiej. To jest taka adekwatna umiejętność do m.in. staków Dariusa, staków Vayne czy choćby Gnara. Także jest to przede wszystkim ważny element, żeby zamykać przeciwnika albo kontynuować swoje combo. Czyli ktoś ma m.in. takiego staka, używamy E i natychmiast otrzymuje obrażenia. Umiejętność R, którą już raz mogliście zobaczyć w tym materiale. Umiejętność polegająca na tym, że zwiększamy sobie zasięg autoataku, tym samym widzicie, z tak daleka możemy hitować żabę, gdzie na co dzień to nie jest dla nas kompletnie możliwe. O tak jak w tym przypadku, nasza postać musiała podejść, jak RK się skończyła. Mamy 4-0-3, całkiem przyzwoity wynik, jeżeli chodzi o sam początek. Tak naprawdę najczęściej takim Twitchem powinniście brać udział w zabójstwach i przede wszystkim skalować się wraz z przebiegiem rozgrywki. Jest to dżungler przeznaczony właśnie do mocnego stompowania early, bo jeżeli faktycznie gramy defensywnie Twitchem, to większość meczy możemy naprawdę przegrywać, no bo to nie jest postać do tego przeznaczona. To nie jest postać, która się farmi non-stop, to jest postać, która non-stop fraguje i to jest takie adekwatne do między innymi gameplaya Kindred, czyli musicie naprawdę dużo zrobić, żeby potem kierować rozgrywkę. Oczywiście drugim spellem, jaki maksujemy w tym materiale, czy konkretnie na tej postaci, jest przede wszystkim Q, bo Q opiera się na tym, że nie dość, że w dużym stopniu zdajemy sobie sprawę, że nasza postać z łatwością... Czekajcie, tylko zabiję sobie Yasuo. Dodatkowo właśnie dzięki temu, że nasze Q jest użyte i w tym momencie jest na cooldownie, natychmiast po zabiciu przeciwnika ono nam się resetuje, powodując oczywiście ponowne możliwe użycie tej umiejętności. Odnośnie tego, co chciałem powiedzieć, wydaje mi się, że chciałem oznajmić, dlaczego maksuje się drugie Q. Im szybciej znikamy i im szybciej się również pojawiamy i zwiększamy sobie atak speeda, tym lepiej. E przede wszystkim jest najważniejsze, bo zadaje damage. A jak wiemy, ja wielokrotnie powtarzam, że najpierw trzeba robić mniej więcej taką mobilność, to również damage warto też maksować. W osobiście nie polecam, bo W jest tak naprawdę symboliczne i tak za wiele przeciwnik w takim obszarze nigdy stać nie będzie, dlatego warto przede wszystkim uznać tą umiejętność jako symboliczną i jej kompletnie nie maksować. Dobra, cofnijmy się do bazy, po naszego Nashortootha już skompletowanego, o pozostałe aspekty, jakim jest oczywiście pałka oraz książka. Jeżeli chodzi oczywiście o te między innymi elementy, to dodam fakt, że Nashortootha tak typowo składamy, jeżeli nas nie stać oczywiście na kompletny item, składamy przede wszystkim pałkę oraz oczywiście składamy książkę, tylko po to, aby faktycznie uatrakcyjnić nasze AP, jednocześnie damage zadawany za pomocą pasywki oraz E. Dlatego myślę, że mamy teraz naprawdę genialne warunki, żeby pokazać wam damage. Jeżeli chodzi o przeciwnika, możliwe, że może zademonstruję to na podstawie Yasuo. Czyli tak, wchodzimy w przeciwnika, odpalamy smite'a, następnie stakujemy pasywę do 5, używamy E i widzicie, HP spłynęło dosłownie do prawie że zera. Oczywiście nie mówię, że to jest kompletnie opłacalne, żeby tak wchodzić w przeciwnika, ale możemy sobie na to pozwolić, posiadając oczywiście statystyki 6-0. I tutaj oczywiście nazwa, czy można powiedzieć zasada typical Yasuo działa, także no nie dziwcie się, że farmimy się na tak easy fragu, bo dzięki temu zyskujemy również staki naszego ability power. Dobra, pójdźmy sobie na Mordekaisera. To jest jedyny tak naprawdę final bossik, mam wrażenie, w tym gameplayu. Spróbujmy go sobie na spokojnie zabić. Także zaczynając nasze combo, podpalimy sobie przeciwnika, odejdziemy od niego, bo czemu musimy tak naprawdę tutaj stać? Czy udało nam się go zabić? A, na spokojnie. Wydawało mi się, że przez chwilę umrę, ale udało się na spokojnie wystakować całe staki na przeciwniku. I tak mniej więcej prezentuje się poradnik do Twitcha. Jeżeli chodzi o takie wielkie kontry tej postaci, mógłbym wam powiedzieć, że Twitch radzi sobie beznadziejnie na wszystkie aspekty, czyli beznadziejnie sobie radzi oczywiście na fighterów, na jakichś assassinów, bo jest to postać i squishy, i jednocześnie postać, która nie ma w ogóle obrażeń na samym początku gry. Także Lee Sin przegrał to z własnej głupoty, bo mógł mnie naprawdę bardzo łatwym stopniu skontrować. Co natomiast kontruje Twitch? Wydaje mi się, że na jedyny element, który sobie faktycznie radzi, to jest przede wszystkim Fiddlak. Ewentualnością jest faktycznie jakaś mniej więcej postać z nowej generacji dżunglerów, taki jak Darius czy choćby Zedzik, także jest to pick bardzo, ale to bardzo ubogi w jakiekolwiek kontry, ale Fiddlesticka myślę, że sobie całkowicie przyjemnie poradzi.
Kolejnym elementem, który chciałbym przytoczyć, teraz jest w końcu item mityczny, ponieważ item mityczny składa się na Twitchu, jak posiada się te wszystkie aspekty, czyli posiada się Nashor Tootha, posiada się w tym momencie Berserkery oraz wystakowanego Dark Seala. Teraz jedynie co trzeba zrobić, to Riftmakera. Riftmaker opiera się oczywiście na tym, że tylko pozwolę sobie zademonstrować damage. O, natychmiast Mordekaiser został zabity przez nas samych, także super. Kontynuując dalej, dlaczego, moi drodzy, składamy Riftmakera? Odpowiedź jest prosta. Riftmaker nie dość, że dostarcza nam wszelakich, wszystkich dosłownie statystyk, które naprawdę potrzebujemy na naszym Twitchu, to w dodatku to dzięki mitycznej pasywie zwiększamy sobie oczywiście damage AP, który jest naprawdę dla nas mega opłacalny. Czy ja przeżyję tutaj ten fight? No nie wyda... O, przeżyłem. Dzięki triumfowi żeśmy przeżyli. Myślałem tak szczerze, że zginę, bo widziałem już moje HP i mówię, kurde no, lipa by była, a na szczęście udało się przeżyć. Spróbujmy sobie oczywiście kupić kolejne itemy, żeby jeszcze więcej bić naszym przeciwnikom. Za każdym razem, kiedy oczywiście nabieramy nowej przewagi i mamy ją coraz większą i większą, starajcie się jak najszybciej kupować itemy, bo ja na niektórych poradnikach mam wrażenie, robię coś takiego, że nabijam sobie, nie wiem, z 3000 mniej więcej golda, a potem kupuję cały item. U Twitcha tak niestety nie może być, musimy za każdym razem po zdobyciu przewagi natychmiast cofnąć do bazy, tylko po to, żeby kupować kolejne przedmioty, żeby jeszcze więcej obrażeń zadawać przeciwnikowi. Teraz w takim akurat elemencie, czy w takim momencie gry, mam wrażenie, że powinienem się mega poczuwać i robić faktycznie jeszcze więcej przewagi w postaci m.in. kolejnych smoków, kolejnych nashorów, czy chociażby heraldów. I za każdym razem pamiętajcie, że takim Twitchem trzeba zaskakiwać przeciwnika za pomocą niewidki, bo jak tego nie robicie, no to nigdy, przenigdy fighta nie wygracie. Czyli na przykład jak znikacie, starajcie się zawsze być na plecach przeciwnika, tylko po to, żeby właśnie w takich elementach zabijać przeciwnika na easy. Tak jak na przykład tego Yasuo. Gdybym miał niestety E, to już by prawdopodobnie Lux spadła. Także spróbujmy teraz sobie tego Mordekaisera wyłapać. Albo może Lux. No tak jak w tym przypadku. Sami widzicie, właśnie ja w taki sposób zaskakuję przeciwnika, że latam pomiędzy swoimi minionami, czekam na odpowiednie cooldowny, klikam sobie kilka razy moje E i przeciwnika po raz kolejny zabijam. Na tym właśnie opiera się Twitch. Czekasz na cooldowny, żeby ci zeszło wszystko, używasz kilku autoataków, wystakowujesz pasywę, klikasz E, natychmiast przeciwnika nie ma. Jak kierować grę Twitchem? Właśnie w taki sposób.
Także sami widzicie, że powstał FF15, no można powiedzieć taki bliski FF20, ponieważ mniej więcej granie trwała dłużej niż 20 minut, także jest to idealny przykład, że Twitchem naprawdę warto grać. Przejdźmy do statystyk, żeby pokazać wam, co zrobiłem jako Twitch. Podsumowując, moi drodzy, oczywiście tą rozgrywkę, przejdźmy do statystyk i analizy. Łącznie w mniej niż 20 minut tym Twitchem wykręciliśmy statystyki 1204, a damage, jaki żeśmy zrobili przeciwnikom, prezentuje się następująco. Ponad 14 tysięcy, można by powiedzieć, naprawdę przyjemny wynik, jak na to się patrzy. Jeżeli rozgrywka by się lekko przedłużyła, polecam serdecznie później dokręcić swój zestaw przedmiotów o kolejnego Riftmakera. Potem następnie składamy soczystego Rabadona i kończymy ten cały zestaw umiejętności Void Staffem, tylko po to, żeby nasz Twitch zadawał jeszcze większe AP obrażenia, które jednocześnie niszczą Magic Penetrację. I wydaje mi się, że łącznie z tymi wszystkimi przedmiotami nasz Twitch jest w stanie zrobić naprawdę z 40 może tysięcy obrażeń w przeciągu 26-28 minut. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie kanał, by być na bieżąco z kolejnymi poradnikami i zapraszam również na moje live streamy. To na tyle, dzięki raz jeszcze. Strzała!
All personnel, please evacuate to the nearest lab and report to your supervisor.